Szanowni Państwo, zapraszam do zapoznania się z moimi strategiami inwestycyjnymi o nazwie Ace Active. Dołącz do kapitałów, którymi zarządzam. Andrzej Stefaniak. Dane kontaktowe są podane w tle oraz w opisie filmu. Pozdrawiam! Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Inflacja z U S A. Zobacz ostatnie prognozy. Tym będziemy się dzisiaj zajmować, więc zostańcie z nami do końca tego materiału. Drodzy Państwo, informuję, że dzisiaj będzie specjalny live z komentarzem na żywo do tych danych o godzinie czternastej dwadzieścia, na który serdecznie zapraszam. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, w szczególności do zostawiania lajków, a w tle jest lista miast, gdzie wkrótce będziemy się spotykać z inwestorami, którzy chcą dołączyć do usługi Asset Management, do portfela, któremu, którego ja zarządzam, więc jeżeli jesteś z takiego miasta, który jest w tle i chcesz się spotkać, to zachęcam do indywidualnego kontaktu. Tam na dole jest numer telefonu i adres e-mail. Zaczynamy! Inflacja z U S A. Zobacz ostatnie prognozy, drodzy Państwo, ale zanim przejdziemy do clou, do najważniejszego tematu, o którym powinniśmy dzisiaj mówić, to rzut oka na to, co się dzieje dzisiaj o poranku po debacie telewizyjnej między kandydatem Donaldem Trumpem a kandydatem Kamalą Harris. I zobaczmy, co się wydarzyło, jak się inwestorzy pozycjonują. Drodzy Państwo, wczoraj wieczorem podczas naszego spotkania sygnalizowałem, że spadek poniżej pięćdziesięciu siedmiu tysięcy dolarów będzie oznaczał, że inwestorzy dyskontują to, że debatę przegrał Donald Trump, a powrót nad pięćdziesiąt osiem, a najlepiej nad sześćdziesiąt tysięcy dolarów byłby sygnałem, że Donald Trump wygrał taką debatę. I co się okazuje, budzimy się dzisiaj i o poranku jesteśmy wyraźnie poniżej pięćdziesięciu siedmiu tysięcy dolarów i według tego wskaźnika rynkowego atrakcyjności i szans Donalda Trumpa na wygraną, ten wskaźnik sygnalizuje, że debatę przegrał Donald Trump. No i co się dzieje w pierwszych godzinach na najważniejszych barometrach, które nam pokazują, co się dzieje teraz w wyścigu o fotel prezydenta. Proszę zwrócić uwagę, u bookmacherów Donald Trump znowu spadł i to bardzo dynamicznie, z pięćdziesięciu jeden procent szansy na wygraną wczoraj po sesji w Stanach Zjednoczonych do czterdziestu siedmiu dzisiaj o poranku w Europie, więc bookmacherzy bardzo dobrze przeczuli i sygnalizują, że Donald Trump przegrał tą debatę, plus dodatkowo widzimy bardzo dynamiczny nawrót tendencji wzrostowej dla Kamali Harris w najnowszych sondażach. Jeszcze nie ma uaktualnienia dla Donalda Trumpa, ale prawdopodobnie jest spadek, który oznacza, że Donald Trump traci przewagę, która w ostatnich dniach silnie była budowana na rzecz co najmniej w najlepszym przypadku zneutralizowania e, tego, co się dzieje w przestrzeni publicznej i w poszczy-, w poparciu dla poszczególnych kandydatów. Będziemy to oczywiście bardzo intensywnie śledzić. Wszystko się jeszcze może zmienić. Spływają w Stanach Zjednoczonych kolejne sondaże. Będą opublikowane przed sesją w Stanach Zjednoczonych pewnie następne, więc w okolicach danych makroekonomicznych tuż przed sesją naprawdę jeszcze się może bardzo wiele wydarzyć, ale generalnie pierwszy odbiór tej debaty jest negatywny dla kandydata republikańskiego. Jednak wracamy do głównego tematu, czyli inflacja z U S A. Zobacz ostatnie prognozy. Dzisiaj o czternastej trzydzieści poznamy bardzo interesujący, super ważny odczyt inflacji konsumenckiej, o, która będzie, e, nam pokazywała tendencje, które się dzieją w amerykańskiej gospodarce. Zobaczymy odczyt w dwujakim ujęciu. Pierwszy to jest standardowy odczyt inflacji konsumenckiej C P I, a drugi to jest inflacja core. E, I jak widzimy tutaj inflacja core, czyli bez żywności i energii, ma pozostać na poziomach bez zmian, na poziomie trzy przecinek dwa. Natomiast inflacja w ujęciu tradycyjnym, inflacja C P I, C P I ma spaść nawet do poziomu dwa przecinek pięć procent z dwa przecinek dziewięć procent w lipcu. No i teraz po pierwsze należy się zastanowić, czy faktycznie należy oczekiwać tak dynamicznego spadku inflacji, czy też może być tutaj na rynku jakieś, e, zaskoczenie i jak może oczywiście rynek zareagować na tego typu dane makroekonomiczne. Co nam mówi prosty model? Prosty model, który bazuje na zachowaniu ropy naftowej w ujęciu zamknięcia średniej kroczącej miesięcznej. I widzimy faktycznie bardzo dynamiczny spadek między końcówką lipca a początkiem, e, września, co oznacza, że uzasadniona teza jest o tym, że inflacja C P I powinna głęboko spaść. Ale jest pytanie, czy poziom dwa i pół czy przecinek dwa przecinek sześć to są najważniejsze, e, punkty, do których inflacja powinna dąży-, powinna spaść, czy też będzie możliwość obserwacji innych odczytów i jak na to wszystko zareaguje oczywiście rynek finansowy. Mamy także inną miarę jak oczekiwań inflacyjnych i tego, czego się inw-, inwestorzy spodziewają na tym zjawisku gospodarczym. I w tym wypadku swapy amerykańskich papierów dyskontowanych o inflację rzeczywiście spadają, chociaż nie ma jakiejś większej dynamiki, która by potwierdzała, że tego typu zachowanie powinno mieć miejsce, więc generalnie spadek rzeczywiście powinien być obserwowany na inflacji konsumenckiej, jednak skala tego spadku wciąż jest niepewna. Między dwa i pół a dwa przecinek sześć to jest coś, czego należy się oczek-, czego należy oczekiwać, ale najważniejsze jest pytanie, w którą stronę podążą rynki. Rynki rozumiane w taki sposób, że chodzi o aktywa związane z ryzykiem. I tutaj znalazłem specjalny artykuł, w którym jest określone, że czterdzieści osiem procent inwestorów spodziewa się, że reakcja inwestorów na dane o inflacji będzie taka neutralna albo zmiksowana. Natomiast trzydzieści dwa procent ankietowanych spodziewa się, e, reakcji pozytywnej dla ryzyka, a tylko dwadzieścia procent spodziewa się reakcji negatywnej, czyli wyprzedaży ryzyka. Zobaczymy, jak to faktycznie będzie. Jednym z pierwszych rynków, które powinien na to zareagować, to są oczywiście amerykańskie obligacje dziesięcioletnie, cała krzywa dochodowości i obligacje dwuletnie. To wszystko przełoży się później na oczekiwania co do przyszłości stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, o czym będzie za chwilę. Teraz w momencie tworzenia tego wpisu amerykańskie dziesiątki, amerykańskie dwójki są notowane nawet poniżej poziomu trzy przecinek sześćdziesiąt. Najbliższe wsparcia na rentowności to są okolice trzy trzydzieści, więc potencjał do dalszego spadku jest, jeżeli oczywiście inflacja będzie niższa niż chce konsensus rynkowy, ale też zobaczymy, w jaki sposób taki spadek inflacji jest już uwzględniony w cenach. To jest oczywiście bardzo istotne dla, e, dla tego rynku oraz jak zachowa się amerykański dolar, który po debacie na początku dzisiejszego dnia zaczyna się osłabiać, potwierdzając znaczenie poziomu jeden dziesięć. O, z, z ciekawych informacji na razie nie widać też przejścia nawet punktowego testu poziomu jeden przecinek dziesięć sześćdziesiąt, gdzie przebiega średnia dwustusesyjna na wykresie tygodniowym. Jednak proszę także zwrócić uwagę, że wczoraj zasygnalizowałem w wieczornym komentarzu, że należy zacząć też filtrować wskazania Bitcoina, które wi-, widać na Bitcoinie, tym co się dzieje na eurodolarze i, i dopiero spadek poniżej poziomu jeden dziesięć byłby sygnałem, że wskazania na Bitcoinie są jeszcze bardziej wiarygodne. Takiego zachowania nie ma, w każdej chwili może się jednak takie zachowanie eurodolara pojawić, więc jeżeli dzisiaj spadlibyśmy poniżej poziomu jeden dziesięć, to moim zdaniem byłaby bardzo duża szansa na to, że i Bitcoin dynamicznie dalej będzie spadać i będziemy świadkami negatywnych nastrojów na giełdach papierów, e, wartościowych. A oczekiwania przed danymi o inflacji są takie, że rynek teraz spodziewa się o poranku w Europie ma sto trzydzieści siedem procent prawdopodobieństwa obniżki o dwadzieścia pięć punktów bazowych. Do końca tego roku ma spaść stopa procentowa o sto szesnaście punktów, e, bazowych, czyli na pewno ma być gdzieś według rynku cięcie o pięćdziesiąt punktów bazowych w trakcie tego roku, a jeszcze mamy trzy posiedzenia z wyjątkiem tego we wrześniu albo w li-, w lipcu, w listopadzie albo w grudniu ma być takie mocniejsze cięcie, ale też proszę zwrócić uwagę, że inwestorzy zaczęli już dyskontować, że dziesięć obniżek stóp procentowych klasyczne punk-, dwadzieścia pięć punktów bazowych może mieć miejsce nawet do września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wcześniej, jeszcze tydzień temu, nie tylko nie dyskontowaliśmy dziesięciu obniżek stóp procentowych, ale Spodziewaliśmy się, że takie obniżki będą dopiero w marcu dwa tysiące dwudziestego szóstego, a teraz już rynek przewiduje to na wrzesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli przesunięcie jest o pół roku na niekorzyść amerykańskiego dolara i to ma oczywiście bardzo duże znaczenie. Ta tabela bardzo mocno się zmieni dzisiaj po godzinie czternastej trzydzieści. Podczas naszego live'a, który rozpocznie się o czternastej dwadzieścia pięć, będziemy to weryfikować, zobaczymy, jaka jest pierwsza reakcja, ale też przypominam, że dla, dla euro-dolara bardzo interesujące będzie to, jaki będzie wydźwięk i jakie będą płynąć informacje jutro po decyzji Europejskiego Banku Centralnego w sprawie stóp procentowych oraz jaka będzie reakcja na cotygodniowy raport z amerykańskiego rynku pracy, bo to on właśnie uruchomi wszystkie nastroje, które będą potwierdzały albo będą negowały scenariusze związane z amerykańską recesją, bo od tego też bardzo wiele zależy, więc czeka nas dużo perturbacji na amerykańskim rynku długu. Jednak wygląda na to, że inwestorzy spodziewają się gwałtownego, coraz bardziej gwałtownego cięcia stóp procentowych w ograniczonej ilości najbliższych miesięcy, co sygnalizuje, że należy oczekiwać mocnych, dynamicznych ruchów, przede wszystkim na obligacjach, później na innych klasach aktywów. Dzisiaj o poranku wydarzenia, które miały miejsce na amerykańskiej scenie politycznej, mrożą nieco nastroje. Indeks Standard and Poor's wczoraj zachował się bardzo dobrze, ale zobaczymy, co dzisiaj się wydarzy. Dane mają duże znaczenie, więc ja tak naprawdę nie spodziewam się jakiejś większej aktywności do tej pory, chociaż jak rozpatrujemy zachowanie kontraktów terminowych na poszczególne indeksy giełdowe, a zwłaszcza analizujemy to, co się wydarzyło na giełdach w Azji, no to nastroje są dość słabe. Spada giełda w Tokio, spada giełda w, w Chinach. Mamy także przejście przez poziom sto czterdzieści dwa na dolar jenie i zachowanie negatywne jena japońskiego na innych parach, a to sygnalizuje wyprzedaż e, ryzyka. Jeżeli dolar jen nie powróci szybko nad poziom sto czterdzieści dwa, to będzie to zaproszenie do naprawdę dynamicznego ruchu spadkowego i do wypełnienia się tych e, take profitów, które przez wiele banków e, dawnych inwestycyjnych były umieszczane w pasie między sto trzydzieści siedem a sto trzydzieści osiem. Jest na to coraz większa szansa. Proszę zwrócić uwagę, że złoto rośnie i zbliża się do maksimum wszechczasów, do tego górnego ograniczenia już ponad trzytygodniowej konsolidacji. Rynek złota powinien być także bardzo, bardzo wyczulony na to, co się dzisiaj wydarzy na danych o inflacji.
na przełożenie co do przyszłości stóp procentowych, ale przypominam, złoto bardzo lubi sytuacje, kiedy rentowności spadają i stopy procentowe spadają, więc jest raczej większy potencjał na to, żebyśmy obserwowali tworzenie nowych maksimów wszechczasów niż odwrócenie tych tendencji. Bardzo podobnie powinno być na rynku srebra. Proszę zwrócić uwagę także na wydarzenia na rynku ropy naftowej, gdzie testujemy, wgłębiamy się w strefę wielomiesięcznych ostatnich minimów, czyli poziom, poziomy sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt siedem, siedemdziesiąt dolarów, ale cała strefa między sześćdziesiąt dwa dolary a sześćdziesiąt siedem dolarów, siedemdziesiąt dolarów to jest strefa potężnych wsparć, które na przestrzeni ostatnich trzech lat działały, więc tutaj odbitka, podbitka może być w każdej chwili odwrót. Natomiast dopiero nawrót nad siedemdziesiąt dolarów byłby sygnałem, że pojawiają się chętni do tego, żeby zagrać znowu na nawrót scenariuszy wzrostowych, na mocniejszy impuls w górę. Czy tak będzie? Zobaczymy. I też proszę pamiętać, że w rejonie sześćdziesięciu pięciu dolarów przebiega dokładnie trzyletnia płaska linia trendu wzrostowego, więc na ten poziom uczulam, żeby obserwować. No i to, co się dzieje na eurodolarze, czyli lekki wzrost, sprawia, że polski złoty jest kupowany. Odbijamy znowu od poziomu trzy osiemdziesiąt osiem na euro, na dolar złotym, więc nie ma żadnych negatywnych sygnałów. Nie ma też sygnałów negatywnych na euro złotym. No i zobaczymy, co się wydarzy na warszawskim parkiecie, który dzisiaj będzie walczył o poziom dwa tysiące trzysta. Zobaczymy, jak przełożą się nastroje na świecie na wydarzenia na warszawskim parkiecie, ale przypomnę też, że w rejonie dwa tysiące trzysta przebiega dolne ograniczenie wcześniejszego dwuletniego kanału wzrostowego, dlatego też bądźmy też wyczuleni właśnie na to, co się będzie działo w tym rejonie na indeksie WIG dwadzieścia. Tak wygląda sytuacja. Inflacja w U S A, zobacz ostatnie prognozy. Przypominam i zachęcam do powrotu na kanał o czternastej dwadzieścia pięć, będzie specjalny live i będziemy trawić te informacje, które dzisiaj poznamy i zobaczymy, jak na to wszystko zareagują rynki światowe, a zwłaszcza amerykańskie. Dzięki za spotkanie. Dziękuję za to, że byliście z nami, że dotrwaliście do końca. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków. Trzymajcie się dużej dodatniej stopy zwrotu i widzimy się jeszcze raz, przypomnę, o czternastej dwadzieścia pięć. Cześć!